Witajcie. Ten film nagrywamy bardziej tak, żeby się pochwalić, bo większość z Was pewnie myśli, że nic nie robimy, a tak naprawdę nawet jak nic nie robimy, to coś robimy i powstało właśnie takie coś. Nazwaliśmy go roboczo Optimus Prime. <laughs> Jest to ciągnik hybrydowy AgroRay, wyposażony właśnie dodatkowo w maskę, która jest dostępna do zakupu właśnie w naszym sklepie. Dodatkowo chciałbym oświadczyć, że możecie wybrać taką wersję do montażu już z Waszym traktorkiem hybrydowym, który będzie zamówiony w naszym sklepie. Do wyboru są także błotniki, oczywiście tak jak tutaj. Można założyć lampę, licznik motogodzin. Tych modyfikacji pojawia się coraz więcej, a to dlatego, że cały czas tutaj pracujemy nad tym, żeby wyglądało to zacnie. Zobaczcie, moim zdaniem prezentuje się bardzo dobrze. Wersja kolorystyczna nie musi każdemu odpowiadać, bo jest tutaj trzy kolory, aczkolwiek to jest prototyp, bo my pracujemy na nim, można powiedzieć, na nim się bawimy, na nim ulepszamy inne modele. Także można powiedzieć, tak wygląda hybryda przyszłości. Tutaj będziemy właśnie sprawdzać każde nowe rzeczy, zanim trafią do sprzedaży. Tak jak tutaj jest maska, robimy sobie wymiary. Zobaczcie, ona siedzi bardzo ciasno, nawet używając dosyć dobrze siły, ona ledwo co się tutaj rusza. Jest spasowana bardzo dobrze i zamontowana w takich miejscach, że nie będzie wcale kolidować. Teraz odkręcimy tę maseczkę. Zobaczycie, funkcjonalność została zachowana na bardzo wysokim poziomie. Hops. Tutaj mamy dostęp teraz, żeby zalać paliwo, jakieś funkcje serwisowe, uzupełnić olej w filtrze, zaglądnąć, gdzieś tam podregulować gaźnik, cokolwiek. Wszystko mamy dostępne. Maska w niczym tutaj nie przeszkadza. Oczywiście dźwignię, tutaj wszystko jest pomontowane tak jak należy. Powiem teraz o samym traktorku, bo pewnie wiele osób też chciałoby usłyszeć. Jest to 16-konna wersja silnikowa, jest to nasz silnik roboczy, który tutaj jest zamontowany. Można wybrać oczywiście jeszcze silnik w wersji 13 albo 18 koni w benzynie, albo diesle 9, 12, 14 koni. Tutaj jest pełen dowolny wybór. Wygląda to dokładnie tak. Skrzynia oczywiście 8-biegowa, tak jak to zawsze było, nic się pod tym względem nie zmieniło. Bardzo toporna i trwała ta skrzynia. No co, uruchomimy tę maszynę. Zobaczycie, jak to chodzi, jak to się prezentuje.
Włączymy sobie ssanie, dźwignię BHP. Tutaj mamy włącznik. Spokojnie nad tym też pracujemy, żeby to troszkę ulepszyć, także wszystko w swoim czasie. Jak widzicie, jest tu też zamontowany sprzęgło w tej wygodnej postaci. Ono teraz nie działa, bo muszę puścić dźwignię, ale jak teraz puściłem dźwignię, to on już będzie ruszał. Hop. Teraz jest na trójce wolnej. Możecie zobaczyć, jak wygląda prędkość robocza biegu trzeciego wolnego. Wciskam dyferencjał, zakręca bardzo ładnie. Wciskam sprzęgiełko, zatrzymuje się. Mogę teraz wybrać inne przełożenie, na przykład wsteczny. Wsteczny, wolny. Jest na nim, tak jak nazwa mówi, wolny, ale jest bardzo silny. W żaden sposób nie jesteśmy w stanie go zatrzymać. Możemy wybrać sobie wolną jedyneczkę. Też jest taki wolny mniej więcej jak na wstecznym, ale bardzo zwrotny. Siły też mu nie brakuje. No i dwójeczka wolna. Cofniemy się jeszcze do tyłu. Pokażę Wam, jak wygląda ten bieg szybszy. Oczywiście nie będziemy włączać wszystkich, bo nie będziemy tutaj za nim gonić. Ale zobaczcie, wyważenie jest piękne. Wyważenie jest piękne tego traktorka. Ja go ledwo co trzymam, tylko tak naprawdę można powiedzieć, opieram na nim rękę, zobaczcie. Jeżeli ktoś uważa, że jest on ciężki w prowadzeniu, no to to jest właśnie dowód, że nie. Wbijamy sobie teraz zająca, czyli biegi szybkie. Sprawdźmy jedynkę. Jedynka z tych biegów szybkich to jest taka już prędkość, można powiedzieć, trucht, ale zwrotność wcale nie jest gorsza. Nie będziemy wbijać już tych kolejnych biegów. Ogólnie szybkie biegi to zalecam tylko z przyczepką. Przyjeżdżajcie, wybierajcie swoje traktorki, bawcie się dobrze na placu, tak abyście mogli dostosować je do swoich potrzeb. Na pewno nikt Wam tutaj nie odmówi, możemy porozmawiać o dowolnym traktorku, dowolnym możecie pojeździć. Do naszego sklepu zapraszam wszystkich chętnych.